Cześć, z tej strony HODLerka. Dzisiaj przygotowałam dla Was recenzję projektu SkyNity, ale oprócz recenzji będę miała coś jeszcze ciekawego specjalnie dla Was, dlatego chciałabym, żebyście zostali do końca. Zanim zacznę, zapraszam na mój Telegram, wrzucam tam szybkie info, kiedy nie mogę nagrywać, a jeżeli chcielibyście zakupić swoje pierwsze kryptowaluty i zgarnąć $30 na start, to zachęcam do założenia giełdy Bybit. Linki zostawiam pod filmem. SkyNity jest to nowy projekt, który jest na wczesnym etapie, co oznacza, że możemy znajdować się w dobrym miejscu o odpowiednim czasie, ale również może to mieć swoje konsekwencje w postaci np. niepowodzenia. Wiadomo, jak to na rynku krypto. Czym jest SkyNity? Słuchajcie, SkyNity to gra strategiczna na blockchainie oparta o Proof of Play. Ta gra została stworzona przez graczy, którzy grali na zasadzie Play to Earn i grając stwierdzili, że po prostu chcieliby stworzyć własną grę i tak powstało właśnie SkyNity. Gra, tak jak wcześniej wspomniałam, jest strategiczna i jest związana z landami. Nie można jeszcze w nią zagrać, ale jak tylko będzie taka możliwość, to na pewno będę chciała spróbować swoich sił ze względu właśnie na to podejście strategiczne. I tak, zbierając surowce czy podbijając ziemię, możemy wygrywać nagrody w postaci tokenów SDT. Gra ma być prosta, ale liczy się tutaj takie strategiczne myślenie i jeśli lubicie właśnie rywalizować, to myślę, że może Wam się spodobać. Będziemy tutaj budować swoją armię, przejmować ziemię wroga i każdy gracz zaczyna z tak zwanego Motherland NFT, którą można będzie upgrade'ować. Są też jednostki i mają one różne zdolności i o tym możemy sobie poczytać troszeczkę niżej. O, to jest właśnie tutaj. Te jednostki mają różne zdolności. Jest ich w tej chwili 4 i możemy sobie tutaj dokładnie przeczytać, co one robią. Wplotła się tutaj też historia, która jest powiązana z mitologią czterech bogów. Tutaj możemy to właśnie zobaczyć i jak wiadomo są cztery żywioły. Zapewne będą tutaj jakieś przeróżne moce, które będziemy wykorzystywali. O tym możecie też bliżej przeczytać sobie na Medium, ponieważ to właśnie tutaj znajdziecie opowiadania właśnie o tych bogach, które nakreślają nam klimat. Na Twitterze, słuchajcie, mają oni na moment nagrywania tego filmu ponad 7000 obserwujących. Na Medium jest ich ponad 100, dokładnie 113. Na Telegramie ponad 200, także jest naprawdę dosyć wcześnie. I ogólnie będą tutaj dwa tokeny. Pierwszy to SDT, który jest głównym tokenem, tak zwanym zbywalnym, i może on zostać zamieniony na token RSDT i ten RSDT będzie można wydawać oraz zarabiać w grze. Co ciekawe, tokeny będą spalane i deflacja będzie utrzymywana na poziomie wyższym niż inflacja, nie jak w przypadku innych gier, które były mega inflacyjne i wiadomo, jak to się niestety zakończyło. Współpracują oni też z MintDAO, tutaj nie znajdziemy tej informacji tylko na ich Twitterze. I jak zauważyłam tą informację, to już dało mi to do myślenia ze względu na to, że MintDAO bardzo uważnie sprawdza projekty, z którymi współpracują i byle projektu na pewno nie wezmą. Jeszcze na chwilę przejdę do strony, klikniemy sobie Skylands i o tych landach jeszcze sobie chwilę pogadamy. I słuchajcie, przewinę sobie troszeczkę w dół, zaraz mi się powinno wyświetlić. Dobra. I ta kolekcja Skylands NFT składa się, jak widzimy, z czterech elementów, to już o tym wspominaliśmy. Tutaj można przetłumaczyć, że reprezentujących czterech potężnych Sky Gods, z których każdy zapewnia inny rodzaj wzmocnienia umiejętności. Czyli po prostu chodzi o tych bogów i chodzi właśnie o cztery żywioły. Możemy najechać sobie kursorem, żeby odkryć te moce i tutaj, jak widzimy, przy water jest mining speed, przy ziemi jest obrona, fire attack i tutaj mamy speed, czyli prędkość. I teraz przejdźmy sobie do tego, że mamy 5 poziomów, od zwykłej po legendarną. Im rzadszy jest ten NFT, tym po prostu jest atrakcyjniejsza, bardziej rozbudowana grafika i wyższe są bonusy w grze. I przejdźmy sobie jeszcze niżej. Wszystkie landy będą różnić się liczbą tych cech i ich poziomem. I mintując NFT możemy mieć szczęście i być posiadaczem ziemi ze wszystkimi tymi cechami na najwyższym poziomie. I tutaj mamy przykład, jak to może wyglądać. I ogólnie w tej chwili trwa presale. Jest specjalna apka do tego, mam nadzieję, że tutaj to znajdę. Ok, szybciej mi było znaleźć na Twitterze. Ja Wam tą stronę podrzucę w opisie pod filmem, żebyście nie musieli tego szukać właśnie na Twitterze. Wchodzimy sobie na tą stronę, tutaj łączymy się walletem, klikamy sobie presale. Jeżeli Wasz portfel będzie łapał się na ten presale, to będziecie mogli zakupić te tokeny, dokładnie SDT tokeny w fazie presale. Jak to zrobić? I uwaga, nasza społeczność będzie miała możliwość alokacji, dokładnie będzie to alokacja $250 dla 10 osób po cenie 0,04. I co należy zrobić? Wejdźcie po prostu na mój Twitter i tam wystarczy, że dacie follow dla SkyNity, dla mnie, dacie like oraz retweet oraz oznaczycie dwie osoby w komentarzu. Czas na ten konkurs to 7 dni. Po tych 7 dniach wylosujemy 10 osób, które będą mogły uczestniczyć we wczesnym zakupie. Oczywiście wszystko jest dla chętnych, także jeżeli macie ochotę wziąć udział w konkursie, to zapraszam. Gdzie ogólnie jeszcze szukamy informacji na temat tego projektu. Skoro jesteśmy przy Twitterze, to wchodzimy sobie na Twitter, jest to Linktree, wchodzimy sobie na to i podpięta jest tutaj strona White Paper, Light Paper, Game Deck, Twitter, Discord, Telegram, Instagram, Medium, YouTube, TikTok, Twitch, Facebook. Także naprawdę mają tego sporo i fajnie, że działają gdzie się da. No, jak się domyślacie, na pewno jest z tym sporo roboty. Ten link zostawię Wam pod filmem, ale tak jak teraz Wam pokazałam, możecie sobie wejść na ich Twitter, od razu zafollowujcie i tam też znajdziecie właśnie ten link do tych informacji. Najważniejszy jest white paper, dlatego zachęcam Was do przeczytania. I tutaj też możemy znaleźć analizę SWOT, gdzieś ją tutaj widziałam.
I tutaj możecie też przeczytać o ich mocnych stronach, ale i też o słabościach i zagrożeniach. Wspominają tu m.in. o sytuacji na rynku krypto jako zagrożenie, czy na przykład o ogromnej dynamice i konieczność takiego szybkiego dostosowania się do tych zmian, jako oczywiście słabość. Możecie też przeczytać tutaj właśnie o ich mocnych stronach, ale również o szansach. Przejdźmy jeszcze do ilości tokenów. I tutaj możemy sprawdzić, ile tych tokenów jest i gdzie one wędrują. Jak widzimy, jest 200 milionów tokenów. Seed sale jest po cenie 0,032 i jest to 5% z tych tokenów. Private sale jest po 0,04 i jest to 7% i public sale po 0,05 i jest tych procentów 8. Przy tym konkursie alokacja 250 dolarów jest właśnie po cenie 0,04. Co jeszcze tu możemy zobaczyć? Marketing idzie 3% tych tokenów, następnie team 6%, liquidity 2%. Jeżeli chodzi o vesting, to powiem szczerze, że jest dosyć krótki, bo zaczyna się przeważnie po miesiącu od startu gry i trwa przez około rok czasu. Jedynie team otrzymuje tokeny po 3 miesiącach, ale uważam, że mimo wszystko to jest w miarę szybko. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak się ta gra rozwinie i jak to właśnie będzie wyglądało cenowo. Przejdźmy sobie do roadmapu. Teraz właśnie trwa pre-sale SDT i jeżeli chodzi o kwartał pierwszy 2023 roku, to będzie token launch, następnie NFT Skylands sprzedaż i wydanie wersji beta tej gry. I za chwilkę jeszcze przejdę do teamu, ale wcześniej pokażę Wam jeszcze stronę SkyNity i tutaj też od razu możecie sobie przejść do tokenomii. Tak naprawdę jest to zawarte większość rzeczy z white paper, dlatego bardzo Was zachęcam właśnie do przeczytania. Tutaj też znajdziecie na ich stronie właśnie white paper. I tutaj możemy właśnie poznać team, chociaż zachęcam Was mimo wszystko, żebyście przeszli sobie na white paper. I tutaj przy ósemce będzie rozpisany team i są tutaj również odnośniki do LinkedInu, więc fajnie by było jeszcze obczaić te osoby. No i tutaj znajdziecie też opis, szkoły i tak dalej, jakie mają po prostu doświadczenie. Sporo jest tych osób, są zdjęcia, są nazwiska, są odnośniki na LinkedIn, więc to jest mega. No bo wiadomo, że zdarzają się projekty, w których nawet twórcy nie pokazują swoich twarz, tylko dają jakieś tam małpki czy Jezuski. Także te osoby oczywiście można sprawdzić. Zobaczymy, czy jeszcze coś tutaj jest.
Tak, to już koniec, jeżeli chodzi o white paper. Myślę, że to jest już wszystko. Uważam, że projekt jest godny uwagi i mam nadzieję, że wspólnie porywalizujemy trochę, jak gra wyjdzie. I pamiętajcie o konkursie, jeśli macie ochotę, to weźcie w nim udział. Wejdźcie sobie na mój Twitter i jeszcze raz powtórzę, dajecie follow dla SkyNity, dla mnie, dajecie sobie lajka oraz retweeta i następnie oznaczacie dwie osoby w komentarzu. Ok, dajcie znać, co myślicie o projekcie, dajcie znać też, czy gracie w gry strategiczne i co, powodzenia w konkursie. Trzymajcie się, hej!